Witajcie! W tym odcinku chciałam Wam pokazać książki po angielsku dla maluszka do pierwszego roku życia. I tutaj dla wszystkich rodziców, którzy chcieliby właśnie wprowadzać ten język obcy do Waszego domu, a macie różne obawy, czy macie odpowiedni akcent, czy to dziecku nie zaszkodzi, to zachęcam do przesłuchania wcześniejszego odcinka, o którym trochę więcej opowiadam, ale również tutaj, aby jak gdyby poprawnie te książki czytać, możecie sobie zawsze wejść na filmiki na YouTubie. Wszystkie te książki są przeczytane przez native'ów, przez osoby dorosłe, przez dzieci, więc jak gdyby możecie sobie odsłuchać prawidłowej tej wymowy. I również te książeczki znajdziecie w sklepie Book Shop u Tobiasza. Bardzo Was zachęcam, abyście ten sklep odwiedzili, ponieważ mają bardzo dobre ceny, przynajmniej tak jak ja przeszukałam wzdłuż i wszerz internet, to tam naprawdę te ceny są korzystne. I są tam wyodrębnione takie same perełki, czyli większość tych książeczek, które ten sklep sprzedaje, to naprawdę są hity dla maluszków, które spodobały się dzieciom prawie na całym świecie, także zapraszam Was również. Jeżeli macie dylemat, jakie książki kupić, to odwiedźcie ten sklep, na pewno coś tam znajdziecie dla siebie. A z tych, co ja Wam prezentuję, to teraz tak, dla takich maluszków do pierwszego roku życia. Dla mnie przy wyborze takich książek bardzo ważne było to, aby te książki były interaktywne, aby coś się na nich działo, aby właśnie tak skupić to zainteresowanie mojego synka. I jedną z pierwszych książeczek, które bardzo polubił, to była Bardzo głodna gąsienica. Myślę, że ta książka jest Wam również znana, ponieważ po polsku jest ona bardzo popularna. Mamy gąsienicę, która wykluwa się z jajeczka, <clears throat> jest bardzo głodna i zaczyna jeść. Tak, w poniedziałek zjada jedno jabłko, we wtorek przegryza się że przez dwie gruszki i tak po kolei, aż już jest wielką gąsienicą, buduje kokon i z kokonu wykluwa się motyl. I tutaj ta książka jest naprawdę bardzo fajna, ponieważ w taki przyjemny sposób przedstawia dziecku, jak przebiega rozwój motyla. Jest to oczywiście jak gdyby wiedza dla roczniaczka niepotrzebna, ale w przyszłości, kiedy się właśnie będzie uczyło o rozwoju motyla, to to będzie dla niego wszystko jasne i naturalne, właśnie dzięki tej książce, którą w dzieciństwie wielokrotnie przeczytał. I to mi się też, słuchajcie, podoba w podejściu montessoriańskim, że w zupełnie naturalny sposób łączymy pewne rzeczy. Z jednej strony mamy tutaj czytanie książek dla malucha, ale przekazujemy mu naprawdę na takim bardzo fajnym poziomem, dostępnym dla niego wiedzę, którą wykorzysta sobie w przyszłości przy nauce.
Kolejną książką, którą chciałam Wam polecić, to jest Kochane Zoo. I tutaj treść jest taka, że piszemy list do zoo, aby przysłało nam jakiegoś zwierzaczka. No i zoo nam wysyła słonia, który jest za duży, więc go odsyłamy. Następnie nam wysyła żyrafę, która jest za wysoka, więc ją odsyłamy. I tak po kolei zoo wysyła nam różne zwierzaki, niestety nieodpowiednie do domu, aż wreszcie wysyła pieska, który się okazuje idealny i tego pieska zostawiamy. Więc ta książeczka jest o tyle fajna, że ma tutaj właśnie otwierane okienka, jedno duże okienko na każdej stronie i też dla takiego maluszka może zainteresować. Kolejną książeczką, którą Wam polecę, to jest książka sensoryczna. I to jest z takiej serii, to nie jest mój szczeniak, ale jak gdyby właśnie ta seria posiada bardzo wiele różnych książeczek, nie tylko o szczeniaczku, tylko o różnych innych zwierzątkach czy przedmiotach. I na każdej stronie właśnie mamy taką sensoryczną strukturę, tutaj jakieś futerko, tutaj mięciutki ogonek i tak sobie właśnie mówimy, że to nie jest mój szczeniak, ponieważ ma za puszysty ogonek, tak? Albo to nie jest mój szczeniak, ponieważ ma za bardzo świecącą obrożę. I wreszcie znajdujemy naszego szczeniaczka. Kolejna książka, tym razem do śpiewania. Sama zauważyłam, że w momencie, kiedy tekst książki jest wyśpiewywany, to naprawdę bardzo to interesuje dzieci. I tutaj taka właśnie popularna piosenka angielska, Koła autobusu kręcą się. Mamy tekst, mamy obraz i po prostu zamiast dziecku czytać, to wyśpiewujemy zgodnie z melodią. Następna książka, która się może Waszym dzieciaczkom spodobać, to jest książeczka Galopem. I tutaj mamy takie ruchome obrazy. Na każdej stronie jest pytanie, czy potrafisz tak szybko galopować jak koń. I właśnie ten ruchomy obraz, także ona też się właśnie dzieciaczkom może spodobać dzięki temu. Gdzie jest Spot? To jest seria również popularna na polskim rynku. Mamy tutaj książeczkę z otwieranymi okienkami. Tutaj mama akurat szuka Spota, ponieważ jest czas na obiad. I tak właśnie zagląda za drzwi, zagląda do zegara, szuka go w różnych miejscach, także te otwierane okienka zazwyczaj dzieci bardzo interesują, aż wreszcie znajduje go w koszyku i zaprasza na obiadek, żeby szybko zajadał.
Następna książeczka, bym powiedziała, że bardzo w duchu montessoriańskim, ponieważ mamy tutaj piękne rymowanki, które przedstawiają dzieci w różnych częściach świata, tak? Pokazuje jak gdyby, że dzieci się w różnych miejscach rodzą, ale wszystkie dzieci łączy jedno, to, że mają 10 paluszek u rączki i 10 paluszek u nóżki. I tutaj w trakcie czytania tej książeczki właśnie możemy z dzieckiem się bawić, jakieś takie zabawy paluszkowe, wliczać te paluszki. I tak właśnie też jak gdyby dziecku ta książka przybliża otaczający świat, że dzieci są różne, niektóre są chore, niektóre właśnie mają jasne włoski, ciemne, ale wszystkie nas łączy jedno, że mamy tych 10 paluszek u rączki, u rączek i 10 paluszków u nóżek. I na koniec mam takie książeczki muzyczne. Tutaj akurat 4 pory roku. I w tych książeczkach muzycznych bardzo fajne jest to, że utwór, który jest grany, jest dosyć długi, bo trwa około 30 sekund. Tę książkę również możemy zaliczyć w takim duchu montessoriańskim, ponieważ proste jak gdyby zdania opisują nam, w jaki sposób zmienia się przyroda w zależności od pory roku i możemy to właśnie czytać przy akompaniamencie utworu. O, fajne jest to, że kiedy jeszcze raz naciśniemy, to wtedy utwór się kończy i tak dzieciaczkowi opisujemy. Tutaj mamy też takie różne <clears throat> wypukłości, po których dziecko może paluszkiem wodzić. I mam jeszcze jedną książkę z tej serii. Ona już nie jest właśnie taka do końca montessoriańska, tak Wam to zaznaczę, ponieważ są tutaj bardzo ładne kołysanki, które dziecko słucha przed snem, ale niestety no, mamy tutaj takie gadające sowy, śpiewające, grające, więc to jak gdyby troszeczkę się nie zgadza z tym podejściem montessoriańskim, kiedy staramy się dziecku właśnie przedstawiać ten świat do 6 roku życia dokładnie taki, jaki jest, ale też właśnie Wam ją pokażę, jak ona w środku wygląda, ponieważ te kołysanki, które są również bardzo ładne. Jedna z naszych ulubionych to jest ta. I tutaj też Wam właśnie powiem, że całą tą książeczkę możecie sobie posłuchać, kiedy wprowadzicie tytuł, wpiszecie na YouTubie, to tam też są nagrania, jak wszystkie te utwory brzmią. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Oczywiście nie zapomnijcie, że znajdziecie mnie również na Facebooku, na Instagramie. Tam tak na co dzień opisuję, co się u nas dzieje, więc również Was zachęcam do polubienia moich stron. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia.